Tak więc co, wczoraj wróciliśmy w nocy i nie próbowaliśmy jeszcze. Dzisiaj wielki dzień próbowania. To jest LS-dółeczka. Jak ona pachnie? Bardzo ładnie pachnie. Tu mamy co? Critical Kush, ten darmowy.
Nie, to jest Skittlesik? Nie, to jest Critical, tak, Critical 1.
Nie, to jest Critical, ten darmowy, bo jest ten malutki, ten z downem, co był.
Tak, ten malutki, a drugi tak rośnie, nie rośnie, chyba więcej nie będziemy już go mieli.
No. Oj, czekaj, bo coś mi się...
Oj, ty...
Nie, ale to spokojnie, to liście tylko.
A, listek tylko.
Ten. No ten jak Skittles, tego już paliliśmy wtedy, co?
Topy to...
Odpadł jeden kawałek, co nie? On będzie fajny.
Mhm.
Dalej jest Watermelon Skittles.
To jest watermelon, tak.
On też ładnie pachnie bardzo, tak cytrusowato. A ten <laughs> śmierdzi gównem, naprawdę. Dosłownie śmierdzi taką gnojówką na polu wylaną troszeczkę, ale doczytaliśmy się, że niektóre gatunki po prostu tak mają.
Tak, jakby ktoś chciał, to właśnie według naszego doświadczenia banana purple będzie śmierdziało gównem i widziałam też na jakimś forum, ktoś pisał, że white skun też i że są odmiany, które nie pachną gównem, a pachną kocim szczoszkiem.
I to jest coś, co ja kiedyś od kogoś słyszałem. Ktoś mi kiedyś powiedział, że on nie pali zioła, bo jemu pachnie to kocimi sikami. Mówię, o co chodzi, przecież całkiem inny jest ten zapach. Ale rzeczywiście może ktoś po prostu trafił taki gatunek. Patrz, jak się można zrazić, co nie?
No można, można, można.
Traf coś, co pachnie gównem na swoje pierwsze zioło, to nie jest dobry wybór. Ale no ciekawe. Podobno przejdzie to po curingu, tak? Jak będziemy w słoiczkach, będziemy trzymać, wietrzyć.
Tak, że w miarę czasu, tak. Bo słuchajcie, bo zaraz ktoś powie, że to pewnie od odżywek przelane czy coś, ale pachnie tylko tamten właśnie taką kupcią, bo to takie nie jest takie gówno, taki lekka szam, to takie no, tak, tak.
Zobaczymy. Ale wszystkie to samo mają. Tak, tylko ten jeden tak pachnie. Nie jest mocne, nie. Mówię, no gnojówka na polu taka delikatna, przewiana.
I to tylko ten, a te mają, można faktycznie odróżnić zapach każdego, jakby skitelsik, skitelsik, ten taki trochę podobny, może trochę mniej cytrusowy niż Skittles, tak?
Aha. Chodź, wrzucimy je na wagę.
Ale tamten faktycznie, a teraz na wagę damy.
Po kolei je na wagę powrzucę i dzisiaj spróbujemy. Na pewno ja chcę LSD-ka dzisiaj próbować, bo na niego czekałem cały czas. To jest...
On był wypatrzony w sumie po to, żeby był. Oczywiście są łodygi, więc jakby ostatecznie to nie jest finalna jakby liczba.
No nie, ale ważyliśmy je wtedy też z łodygami.
Ale myślę, że jutro pojedziemy po słoiczki i jutro byśmy to, co już jest, bo to już jest takie przesuszone i już nie ma tego, co bardziej dosuszać, to i tak nam w słoju jakby będzie.
Tak, i pościnamy je, no. 8 gram z łodygą, no to jego dużo nie będzie, to tak z piątka pewnie wyjdzie LSD-ówki.
Aha, no ciekawe, czy jeszcze nie mniej, bo też nie chce mi się wierzyć, że tam jest 2 gramy, no bo przecież wiemy też objętościowo jakby ile one...
Critical Kush ten malutki, to co on będzie miał? Ha! Tu są 2 gramy. <laughs> A weź, masz pieniądze jakieś, żeby zobaczyć? Jaka jazda, 2 gramy z łodygą. Bo dużo
Może one faktycznie są nam nie porosły, wiesz, w głąb, a są poprzestrzelane, jakby, wiesz, puste.
Może, no nie wiadomo.
No nie wiadomo.
Dobra, to jest teraz zwykły Skittles.
9 tutaj masz.
Dziewiątkę i to jest jego druga część. Tak na oko na razie ważymy, nie będę tego... Czekaj.
18. I te jeszcze takie resztówki tam leżą, takie pałeczki małe. No to z 20 tego będzie, co nie? Z łodygami podwieszam, żeby nam się nie poplątało potem co jest co. To był zwykły Skittles 1 drugi. I to był Critical Kush. Wczoraj ważyliśmy banana, on miał 20, tak? Z 80 zrobiło się 20.
Tak, 20, no.
Aha, to ja tego chcę próbować.
Ale to już daj, no.
Tak może być na pierwsze?
Tak.
Zapalisz ze mną? Dobra.
To jeszcze powinno być oczywiście przytrzymane w słoiczku, to powinno jeszcze trochę dojrzeć, ale zobaczymy, jak się pali. Też trzeba wiedzieć jakby, na ile to już jest suche, a na ile jakby...
No tak, no to wszystko jest dla nauki. I tu jeszcze watermelon Skittles, bo jeszcze tego nie ważyłem. Dyszka.
Dyszka to jest takim z tym.
Z dwóch pałeczek.
No mówię, jutro kupimy słoiczki, podejrzewam, że jakby...
I ten, no i oczywiście jeszcze jest cały watermelon jeden w środku i cały jeden banan jest w środku, tego tam jeszcze jest. A jest. Bardzo jestem ciekaw, ile nam tego wszystkiego wyjdzie. Dobra, to co? Ja przygotowuję w takim razie bongosinka. Weźmy sobie, masz nagrywać pięknie. Weźmiemy sobie tego bongosa, wziąłem tego fajnego, bo on tak ładnie dosyć to filtruje.
Już z przystawkami, zobaczcie. I to jest bongos z Walencji, z Amazona.
Nie, to jest Amazona kupione.
No właśnie, jakbyście chcieli w ogóle z Amazona bongosika, jakby jeszcze był, to podrzucimy link.
O, no.
On nie był jakoś drogi, a naprawdę jest bardzo fajny, jest stabilny i robi niesamowite wrażenie.
I wrażenie robi nieziemskie, no. Każdy się patrzy, każdy no.
On jest tak naprawdę jednoczęściowy tutaj, tylko oddzielnie oczywiście jest jakby cybuszek. Tutaj ma spiralkę, tutaj ma dwa takie mniejsze rewolwerki.
I to jest też fajne.
Rozdzielacz, tak, na samym dole. I świetny jest tutaj, bo tu się dym gromadzi, nie?
I on się łatwo dosyć łatwo czyści, pomimo tego wszystkiego, naprawdę nie ma problemu.
Głównie. Mhm. Tak, myślałam, że będzie problem z tymi rurkami, bo jak kiedyś mieliśmy takiego pajęczaka w Anglii.
Tak, to tam było ciężko. Ile tutaj było? 8.
8.
To co? Co byśmy sobie tutaj weź ten, co byśmy urwali z niego?
No to tak weź takiego topika, weź o.
Już o coś takiego może wezmę. No ale powiem ci, że on jeszcze jest dosyć, nie powiem, że mokry. O, zero. Jak dla dzieci. Czekaj. Ale słuchajcie, jak już go łamię, to on tak pstryka, co nie?
No powinien właśnie, jak po czym sprawdzić, że już jest ususzone zielsko? No właśnie po tym, że pstryknie.
Robi tak, czekaj.
My to w ogóle powinniśmy kupić dokładniejszą tą, żebyśmy wiedzieli, ile tu jest, bo...
Nie, no ja wiem, no ja to tak na oko na razie. Poczekaj, bo tak chcę chociaż jednego grama z tego wszystkiego zrobić. Zobaczyć, ile to... Jeszcze nie ma grama? Albo ta waga nas tak troluje.
Ty, coś mi się nie chce. No tak, pa! Nie.
Jak to całe miało tylko 8, no to...
No ale nuny, no.
No to kupimy wagę, dobra, kupimy.
O, no i widzisz, masz dwójkę.
A no właśnie, bo to tak objętościowo nawet nie chce za bardzo pasować, co nie?
No nie, właśnie ja mi się nie chciało wierzyć, że... No bo wiesz, człowiek, kurczę, już różnie miał, okej, ściśnięte zioło i nieściśnięte, ale nie chce się aż wierzyć, że to jest...
Człowiek tyle pali, żeby garść zioła to nie było przynajmniej 1 gram, co nie? No dobra. No to jak tu są dwa... To... Ojej, ale nasypiłem, zobacz, jak mi się ten obkruszyła tutaj.
No bo to wiesz, będzie... Nie, no to do 14.
Nie no, monety by trzeba znowu wziąć, zobaczyć, ale...
O, pa, podniosłam, jest 4.
I teraz dwa.
No to szczerze, to nie wiemy, ile mamy.
Nie, to nie wiemy, ile mamy w takim razie. To trzeba ten...
Teraz mamy 2. No ona może przeskakuje co 2. No jest parzysta?
Nie, ja sprawdzałem, że na co ten do pełnego jednego.
Nie.
Dobra, to co?
Tak, bo 3 może być. To, ej, no bo na pewno mamy tu więcej.
Czekaj, który taki ładniejszy?
No co ty, jakby no...
Tego weźmiemy sobie tutaj.
Przecież takie też nam się zdarzało się nam w ogóle dostać. O, to jest przestrzelone. Czekaj, ostrość spróbuję złapać. Jasne, to jest trochę przestrzelone, ale takie również też jakby nie jest takie zbite. Ale takie też dostawaliśmy w klubikach jakby i w ogóle. I ono, no takie nie wiem, no 2, 3 to był gram, a nie, że tutaj jest garść. To kupimy lepszą wagę i zrobimy to konkretniej.
No, dobra, to co? To co? Do młyneczka. I zobaczmy, co się nam tutaj uchowało. A ciekawe, czy wygrają. O Jezu, jak jestem ciekaw.
Oczywiście to też im dłużej jest O, zobacz, wziąłeś i jest dwójka, nie?
Mhm.
Oczywiście to im dłużej jest też leżakowane. Pokaż, jak się w ogóle zmieliło, czekaj. Ha.
Tak dosyć fajnie. Do jointa widzę, że byłby całkiem, całkiem przyjemny.
Pamiętajcie, że marihuana też powinna mieć, teraz nie będę zmyślać, jeszcze to poprawimy, ale około jakichś 60-50% wilgotności sama w sobie jeszcze, więc to nie róbcie siana, bo nie będzie się ani fajnie paliło, ani nic.
Mhm.
Pamiętajcie, że tytoń, mimo tego, że palicie suchy w papierosach, to on nie jest 100% jakby zero wilgoci, no bo to tak się może wydać.
Zero wilgoci.
A wilgoć do zera trzeba zjechać, bo to jest dopiero susz.
Oj! Patrz, ile wyszło z tego, cała góra mi została w ogóle.
No tu jest kilka gramów, to jest coś porąbane z tą wagą.
No z nami z Polski przyjechała, przez całą Europę z nami przejechała, może wariuje.
Może trochę i bateryjka, nie wiem.
Tym bardziej, że to z Lidla waga, to też to wiesz.
Czwórka. Trójka.
<laughs> Dobra, nie ma co wierzyć.
<laughs> Nie ma co wierzyć.
Idziemy jutro do tego. Idziemy jutro do...
Ale bo naprawdę tak położyłeś i aż mi się smutno zrobiło, szczerze.
Tak jak wczoraj ten w nocy, jak te 20 z tamtego zostało. No zobaczymy. Ciekaw jestem w takim razie. Ale... No, dawaj. A zaraz wracamy, bo zostało nam tam w boksiku jeszcze cała masa.
Do pościnania. Dzisiaj robimy przynajmniej z dwie rośliny, jeszcze ścinamy i wrzucamy na suszenie. Mamy mieszkanie tutaj jeszcze przez miesiąc wynajęte.
No, trzeba pamiętać, że suszenie nam będzie trochę trwało.
Będzie, będzie.
Bardzo delikatne w smaku jest ta LSD.
Ja jestem strasznie ciekaw.
Żadnego konkretnego nie ma, jakby lekko zielone po prostu jest w smaku, tak.
Ja jestem strasznie ciekaw, czy... Tak, ja jestem strasznie ciekaw, czy jako, że to się nazywa LSD, bo ja w sumie nie czytałem o efekcie, czy będzie mocno psychodeliczny, czy będzie naprawdę taki jak po kwasie, bo na razie nie zauważam jeszcze.